Tam jest, widzowie, praktycznie taka chmurka. Ona fajnie wygląda. Jeśli chcecie ją zobaczyć, to możecie pojechać do Barcelony. Jeśli jedziecie z Trinitat Nova, to musicie pojechać do Espania i wtedy będziecie blisko takiej chmurki fajnej. Tutaj też, widzowie, widać piękny wodospad. Może nie widać tak do końca, ale jak już mówiłam wtedy, możecie pojechać i zobaczyć, bo tak to nie widać chyba na filmie. Dobra.
To jest ten mostek, co był pomiędzy pontonami.
Tutaj. Tu lepiej nie nagrywać, bo można utopić telefon.
Tu pompują.
No. Tu jeszcze są wyłączone.
Tak przepływa woda.
Widzowie, tak to wygląda z góry. Fajnie wygląda. Tylko że może wyglądać lepiej.
The soccer stadium?
No. So the stadium is oh, like Camp Nou, yeah, you're right. There's a stadium near here. That place there, that used to be a bullfighting ring.
Oh.
Now it's a shopping center, like a mall. Kind of depressing. But yeah.
Nawet ptaszki do nas przyszły.
Yeah, like it's horrific. So, and it's like thousands of blood. Yeah, like it's like I don't know what it is.
Ten to taki trochę grubasek.
It's pure violence. Like there's nothing ambiguity about it. I mean, there's nice clothes, but
Ptaszku, ptaszku, pokaż się. A nie.
yeah, like and like the animals stopped off. Yeah, like before the bull comes out,
The
bulls that are in like
Ptaszki.
run,
Y escondido tras las cañas duerme mi primer amor, por donde quiera que vaya.
the bulls narrow streets, and people who are basically jumping them try to run with the bulls and try to, I don't know what they want.
Mi amor de mi pueblo, tu amor, fuego sin
But they totally like I met like one of my friends one year, and he was like a guy like
En la piel tengo el sabor amargo del llanto
and he was like, oh yeah, and they're like when I was lying on the ground with a pile of other people on top of me and the fell over my head, I began questioning what I saw.
Que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul, para que pintes de azul sus largas noches de invierno.
Like But in theory, they're not
A fuerza.
There are other. I agree.
Gusta el juego y el vino.
Yeah, it's like it's, I mean, not like, there's more of a kind of a ceremony to it where it's kind of a ritual.
¿Qué le voy a hacer?
Widzowie, widać tam Sagradę. O tutaj. Taką mini, mini, mini Sagradę. Dobra.
Nawet ślepa zobaczyła. Ja mam okulary wszystkie.
Ptaszki.
No, tak one chodzą.